Liberec, Frydlant, Zawidów, Sulików, Görlitz, Krzewina, Zittau oraz Hradek nad Nysą. To przystanki na trasie pociągu Wokół Trójstyku, który wyruszył w specjalną podróż przez trzy kraje, pokonując sto dziewiętnaście kilometrów i aż ośmiokrotnie przekraczając granice. W podróży wzięły udział delegacje z trzech krajów, między innymi przedstawiciele przewoźników, dziennikarze, władze lokalne. Bogatynia reprezentowana była przez stowarzyszenie zajmujące się turystyką oraz samorządowców. Podróż pociągiem przez trzy kraje została zorganizowana przez Corit L K, który jest jednym z partnerów projektu Transborders. Jego celem jest nie tylko usprawnienie transgranicznych połączeń kolejowych, ale przede wszystkim wzmocnienie połączeń z regionu do Pragi, Drezna, Berlina i Wrocławia.
Nie wiedział, że
Pierwszą polską stacją był Zawidów. Na miejscu na przybyłych czekała wspaniała niespodzianka w stylu retro, którą przygotowali pracownicy Ośrodka Kultury.
Zapraszana na coraz to wytworniejsze bankiety. Wspominać będę małą stację i samotnego mężczyznę, który obdarzył mnie bezinteresownym, acz uroczym, zmysłowym spojrzeniem. Śmiech miałby i zabawę mój szwagier, książę Paweł, a graf Szczerbakow tylko by się śmiał. Mon cher cousin le car.
Na stacji Görlitz odbywała się konferencja prasowa, podczas której dziennikarze zadawali pytania dotyczące planowanych inwestycji związanych z rozwojem kolei na terenie Trójstyku.
Weitermachen, also weiter ausbauen und nach Bogatynia machen. Das erwarten wir eigentlich.
Warto zaznaczyć, że władze Bogatyni prowadzą rozmowy na temat przywrócenia kolejowego ruchu pasażerskiego na terenie miasta i gminy Bogatynia.
Cieszymy się, że zostaliśmy zaproszeni na y, dzisiejszą jazdę wokół Trójstyku. Chcielibyśmy y, połączenia zarówno Zgorzelca z Bogatynią, ale także żebyśmy mieli możliwość połączenia między Hradkiem, Bogatynią y, i Zittau, a także Frydlandem. Y, zarówno dla y, celów turystycznych, ale też takich bardziej integracyjnych. No i oczywiście cieszylibyśmy się, gdybyśmy mogli korzystać z, z przystanku w Porajowie.
Wiemy, że już były kiedyś prowadzone takie rozmowy w dwa tysiące dziewiątym roku, ale oczywiście musiałyby decyzje zapadać na szczeblu ministerialnym.
Przystanek na stacji Krzewina Zgorzelecka pokazał paradoks miejscowego trójstyku. Z dworca po stronie polskiej korzystają głównie mieszkańcy Ostritz w Niemczech. Dzięki projektowi Transborders władze lokalne zwiększają presję krajową na inwestycje w regionie przygranicznym. Partnerem wiodącym projektu jest Saksońskie Ministerstwo Gospodarki, Pracy i Transportu. Partnerem ze strony polskiej jest Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego.